Teraz przejdźmy do części trzeciej. Volkswagen Golf 1. No raczej to będzie auto do renowacji za dychę, więc też go pominę. Takie Golfy ładne to teraz trzeba dać bardziej 4 dychy niż dychę za Golfika. Sebring to już przy Stratusie omawiałem. Micra raz w życiu to naprawiałem. Też wynalazek. Niewiele powiem. Prosty dach, jak widziałem. Zrobiłem bez komputera, ale no jajko takie, nie powiem, naprawdę, raz w życiu widziałem, nie będę się wypowiadał, czy to dobre cabrio, czy niedobre. Pewnie tego za dużo nie ma, ale też za dużo nie dzwonią klienci, więc może nie jest złe, tylko no, totalnie nie mam zdania wyrobionego na temat Micry. Suzuki Jimny, no pominę, to jest kabriolet, to się zgadza, ale no, jakby trochę inny charakter samochodu, pominę to. Mini Cabrio, świetny samochód, ale jeżeli tutaj dach nie będzie się odsuwał z przodu równomiernie, tylko jedna strona idzie, druga nie, to szykujcie portfel. To będą tysiące, chyba że będziecie to rzeźbić. No ja tego nie rzeźbię. Można kupić drugi dach, ale te dachy miały taką wadę i do 2007 czy któregoś roku ta wada była, potem zmieniono mechanizm, więc naprawa też jest droższa, bo trzeba więcej rzeczy wymienić niż tylko te, które się psują. Także jeśli kupujecie z uszkodzonym tym przednim mechanizmem, no to trzeba się mocno targować. Poza tym te dachy tutaj się lubią skurczyć do tego stopnia, że się nie domyka. On się tak rozsuwa, potem się otwiera i no, potrafi być tak skurczony, że tu się nie domknie, robią się szczeliny, tam szumi powietrze, może woda wlatywać. Ryzykowny dach, bo drogi dość w wymianie, podobny jak BMC 4.6, jeśli chodzi o taką konstrukcję szyby i poszycia. Nie jest to tanie. Cena niezła, jak za mini. Świetnie, mi się podoba, fajnie się tym jeździ, taki karcik, tylko trzeba po prostu wiedzieć, że naprawa może być, no po prostu tu nic nie jest napisane o dachu. No, może być naprawa droga, ale jakbym kupił za dychę i by był ogólnie dobry, no to nawet jak przyjdzie Wam wydać połowę tego jeszcze na naprawę, to nadal jest fajna cena jak za miniacza, uważam. Spoko. Nie wiem jak silniki, bo tam chyba było też parę silników pomyłek. To już chyba ta epoka BMW, więc tu by trzeba było sprawdzić, czy nie ma tych silników takich, które potrafią też narobić spustoszenia. Meganka jedynka.
Żółta cabrio, proszę. Teraz ostatnio się pojawiły takie rodzynki i w House of Classics, i w klasyce gatunku, więc może gdzieś te meganki odbiją chwilowo, cenowo. Dla mnie ładna z zewnątrz, beznadziejna w środku. Ale to jest tylko po prostu kwestia gustu. No w ogóle renówki są takie trochę jak auta dla dzieci w środku. Jakieś takie zabawkowe te wnętrza są. Pamiętam, że beznadziejnie mi się tym autem jeździło. Miałem okazję odebrać przy okazji gdzieś tam od klienta i zabrać ze sobą do naprawy. No beznadziejnie mi się to prowadziło. Jak ktoś powie, że się super prowadzi, no to mamy po prostu inne wyobrażenia na temat prowadzenia samochodu. Ale wygląda fajnie, no dachy już są wymęczone, szybę da się na zamek zmienić, ale zwróćcie uwagę na szwy w tym zamku w dachu. Czy to się w ogóle na czymś jeszcze będzie miało trzymać, a nie tylko na kleju. No, z hydrauliką tam potrafią być problemy, ale no, podobnie jak w Astrach, dwójkach i Saabach. No więc to te same rozwiązania. Audi A4 za 11. No myślę, że to nie jest dobry budżet na Audi A4. To, o czym dzisiaj mówimy. Dach czasami się zacina. No to jeżeli to jest tylko to, no to spoko. Warto zrobić. Bardzo łatwe dachy do ogarnięcia. Nie są to duże kwoty, żeby ten dach naprawić. Problem jest z odklejającą się szybą, jak w Garbusie. Poszycia bardzo drogie. Około 1000 euro z hakiem trzeba dać za dach plus wymiana. O, nasze ulubione E3 śmieć, 316 Cabrio, to rodzynek, bo takich silników w ogóle w Cabrio nie było. Ktoś się po prostu pomylił, tutaj 1.8 oczywiście. 1.6 w Cabrio nie było, no piękne lampy stuningowane, widać na M-pasztecie. No rewelka, co tu dużo mówić. Chyba zaraz po nagraniu po nią pojadę po prostu. A tak serio, no cóż, za te pieniądze, no ja nie wierzę, co się stało za 3.6. Jeszcze kilka lat temu to za 11 kupiłem auto, które było naprawdę świetne. Też 1.8 z klimą i samochód, który był przepiękny, w środku jak nowy, no po prostu perełka, jak to <laughs> mówią. To, co się teraz dzieje, jakie to są ceny, no zobaczcie, dach do wymiany, no, mocowanie bagażnika to bardzo rzadka rzecz. No to jest kosmos. No, moim zdaniem czas na kupienie 3.6 już był. Teraz to jest przepłacanie. Ja się z tego cieszę, bo rośnie w cenę, ale to się tak cieszę trochę przez łzy, bo no za drogie są te auta moim zdaniem w stosunku do tego, co sobą reprezentują, to już ceny wystrzeliły, więc do 15 pewnie nie kupicie fajnego E36.
3-5 lat temu szło kupić naprawdę świetny egzemplarz. Kupiłem super dwulitrówkę taką, no faktycznie do paru tam, do pieszczenia tematów za 6000 z hakiem. No i no, wsadziłem więcej niż za nią dałem, ale teraz była warta ze 4 dychy, nie? Więc wydarzyły się rzeczy straszne, jeśli chodzi o E36. Mogę ten model opowiedzieć dokładnie w jakimś tam osobnym odcinku, bo to za dużo mi się rozgadał. Natomiast do 15 tysięcy podejrzewam, że teraz to będą pieniądze wyrzucone, bo te części są drogie, ciężko cokolwiek znaleźć już z tapicerek i tak dalej, żeby to było ładne, trzymało fason, więc kupienie takiego no już szczura to was zrujnuje. Jak będziecie wszystko po kolei robić, dach, blacharkę, wnętrze, to lepiej już kupić zadbane auto, bo te auta jeszcze są. I kupicie, tak jak tutaj, o, mamy przykład, siedzę w samochodzie, który ma piękne wnętrze, które wcale nie jest łatwe w utrzymaniu. Jest po prostu ładnie zachowany. Kosztował 40 tysięcy i macie wszystko tak, jak ma być. A kupicie za dychę i te 40 to dobijecie chwila, moment do tej kwoty, a to dalej będzie odratowane auto, a nieładnie zachowane. Więc no, E36 ja bym kupował raczej auto zadbane, póki jeszcze są. Toyota Paseo. Nie widziałem nigdy tego samochodu u siebie w warsztacie, więc się nie wypowiem. Wynalazek uważałbym generalnie. E36 kolejny, 11,5. No wejdźmy z ciekawości, no mam słabość do tych modeli. Pozdrawiam złomnika. Dobra. Zobaczmy, co tu się dzieje. No dobra, widać tam już progi coś tam perforują. Nie ma co ukrywać, w samochodach, które mają blisko 30 lat, ta ma równo 30, 9,4 rok. Dach, jeśli nie był wymieniony, to jest do wymiany. Możecie tam słuchać, w jakim on jest stanie i tak dalej. Tak, dla kogoś, kto się nie zna, to może być w jakimś stanie. Ja tu widzę, to wszystko to będą dachy do wymiany właściwie, albo będziecie jeździć z dachem, który już wygląda tak, że wstyd go zamknąć. No, to jakieś są zdjęcia od spodu, więc fajnie, że sprzedający to pokazał. No nie ma co ukrywać, nawet pewnie te osoby, które sprzedają, to się zgodzą, że za dychę obecnie, no to jest auto do roboty, nie? Więc no nie zakradam. Ligier, o, no to spoko, autko bez prawka, nie znam się na tym. Idziemy dalej. Toyota Camry Solara. Czemu to jest takie tanie? Widziałem, robi wrażenie ten samochód. No też zakładam, że to jakiś wynalazek jest i to raczej nie jest samochód, w którym możemy przebierać za ten budżet, ale dziwnie, dziwnie tani. Spodziewałem się ceny dwa razy takiej. E46, no raczej w tych pieniądzach, tak, Anglik, to też możemy zapomnieć o czymś fajnym.
Więc to będzie w jakimś tam innym odcinku. Dobra, pojawiła się pierwsza Astra H, Astra Twin Top. Wydaje mi się, że można coś pewnie znaleźć do 15 tysięcy. Za 20 to pewnie całkiem sporo. No, temat rzeka. <laughs> Samochód, w którym się może popsuć w dachu prawie wszystko. Może oprócz cieknących siłowników, bo to nie wiem, może z raz się zdarzyło, czy dwa. Głównie kabelki, to wiedzą właściciele. Wcale nie tylko w klapie, masa innych miejsc, gdzie te kabelki mogą pójść. Auto opanowane, jest wielu fachowców, którzy robią te Astry lepiej lub gorzej, ale coś tam dłubią. Ostatnio pokazywałem w filmiku, jak jest zakonserwowany dach w takim samochodzie. Myślałem, że to właściciel zrobił, a właściciel obejrzał ten film, zadzwonił do mnie dzisiaj i powiedział, że sobie to wziął do serca. Tak od słowa do słowa się okazało, że to robił fachowiec od dachów, taką konserwację, więc no, gratuluję wiedzy i doświadczenia. Powinien teraz to wszystko umyć, bo właściciel teraz będzie z tym walczył i będzie to wszystko domywał, także fachowcu dobrze tutaj dałeś właścicielowi zajęcie, bo tak to może by się nudził w weekend, a tak to będzie miał co robić. Dobra, wracajmy do Astry. No nie jestem obiektywny. Nie podoba mi się ten samochód, nie podoba mi się zapach tego wnętrza. Jeżeli komuś nie przeszkadza, spoko, można to kupić. Dach, żeby się nie psuł tak naprawdę, to trzeba zrobić przegląd konkretny tego dachu. Wszystkie elementy jestem w stanie przejrzeć, o których mam wiedzę, że się mogą tam posypać i popsuć, ale to jest po prostu no, dużo rozbierania i trzeba za to no, zapłacić gdzieś za no, takie 2 dni roboty. Prawdopodobieństwo graniczące z pewnością ten dach Wam pochodzi. Usunięcie jednej usterki nie znaczy, że nie pojawi się kolejna. Po prostu dużo punktów tam może zawieść, więc trzeba się nastawić, że ten dach raczej taki pewny nie jest, że się otworzy czy zamknie, jeżeli się porządnie człowiek mu nie przyjrzy. Usunięcie jednego tematu to no jakby nie zamyka zagadnienia, ale no, opanowany. Taki wygląda na zabajony, ale jest stosunkowo łatwy do zrobienia. Z tym, że właśnie auto takie jak dla mnie bez charakteru zupełnie. Dobra, Bertonki już się coraz ciekawsze pojawiają, tak na wizus patrząc, znowu Audi A4, więc coś tam jest. No ja stawiam, że A4 za te pieniądze będą wymagały.
Jednak trochę pracy. 171, ale to Anglik chyba, patrząc na tablicę. Tak, Anglik widać po kokpicie. Mazda MX-5. Super samochód. Oczywiście ruda. Tani dach w naprawie, jeśli nie bardzo tani, manualny. Głównie myślę, należy zwrócić uwagę na korozję. Świetnie się tym jeździ. Ja przy moim wzroście 190 cm też nie miałem problemu. Fajnie się prowadzi. No, lepiej popytać też technicznie na grupach gdzieś, bo nie interesował mnie ten samochód nigdy, więc nie wypowiem się tak technicznie. Wiem, że rdzewieją, ale tak, świetne auto na pierwsze cabrio. Daje frajdę, to jest auto prawdziwe, analogowe, gdzie czujecie, że jedziecie samochodem z krwi i kości. Ala Z3, tylko tańsza. Najlepiej oczywiście 1.8, no ale to też pewnie wpływa na cenę. Smart Roadster, nie znam tego samochodu, nigdy go nie robiłem, widziałem go tylko gdzieś przejazdem, więc się nie wypowiem. Volvo C70, o to wejdziemy. Drugiej generacji samochód, no specyficzny, jak to Volvo. Dach dla mnie do ogarnięcia bez problemu. Bardzo przyjemnie się go naprawia, więc gdyby coś było nie tak, no tam przewody pękały między klapą hydrauliczne, to było coś takiego. Teraz mam taki, gdzie tam woda cieknie do bagażnika. No trzeba zwrócić uwagę na takie tematy, jak to w każdym cabrio. Jakieś dziwne tematy są takie, że czasami gdzieś jak ktoś otwierał na jakichś dużych pochyłościach, to potrafi się ten dach troszeczkę tak kurczę rozregulować, co nie bardzo mogą wierzyć, ale już miałem któreś takie Volvo, przyjeżdża jutro na oględziny, więc coś w tym jest, że to tak się dzieje. PT Cruiser Cabrio. No wynalazek zdecydowanie. Mam dach, jakby ktoś potrzebował do takiego auta. Bardzo ciekawy, nic o nim nie powiem <laughs> tak naprawdę. To jest dla indywidualistów na pewno. Czy na pierwsze cabrio, możecie Arka zapytać z Cabrio Poland, on miał taki samochód, chyba nawet nie jeden, to wam powie. Ja z tymi samochodami nie miałem do czynienia i na tym PT Cruiserze właściwie nam się tutaj temat kończy. 2,5 turbo, no świetny samochód, stylowy, też kobiałka, <laughs> chyba jedna z ostatnich kobiałek, czyli auto z cabrio z pałąkiem. Bardzo stylowe. Chyba technicznie na jakimś tam Mercedesie, z tego co pamiętam, bo to te lata. No tu dużo wymienionych rzeczy. Kurczę, ciekawe. Powiem wam, że ciekawe. Skrzynia jest jaka? Manualna? Czy automatyczna? Manualna, szkoda trochę. Znaczy to wiadomo, kwestia gustu, ale w takiej Amerykańcu to No jest to nietuzinkowy samochód. <laughs> Myślę, że ciekawa opcja. Ciekawa opcja. Za te pieniądze naprawdę ciekawa opcja. Dach w razie czego jest, <laughs> poszycie mam. Nie jest to na pewno taki samochód, że drugi taki was minie. Więc kto wie, kto wie. No i tutaj nam się skończyły oferty do 15 tysięcy. Jakby to podsumować? Jeżeli chcecie cabrio, które będzie tanie w utrzymaniu, nie narazi was na jakieś nieprzewidziane koszty, największa szansa będzie z jakimiś Peugeotikami. W 307 ta uwaga bardzo ważna. Sprawne szyby i jest to ryzyko, to już jest temat trudny do dostania, ale jakieś takie Francuzy z hardtopem, tanio kupicie, w miarę tanio naprawicie, twardy dach, więc tam poszycie to was nie obowiązuje. Jaki miękki dach, taniutki? Dobre pytanie. Tak naprawdę ten samochód, który będzie miał dach w jak najlepszym stanie, żebyście nie musieli poszycia wymieniać. Na pewno mało się starzeją takie dachy jak E46, ale to jest nie ten pułap. One dość dobrze znoszą czas, no jakieś tam właśnie Amerykańcy. No, nie zalecam takich wynalazków, bo to po prostu, jeżeli to ma być cabrio tanie, nie macie na to budżetu dużego, to kupować jak najbardziej popularny samochód i w jak najlepszym stanie. To jest najważniejsze, więc zwróćcie uwagę po prostu na stan całego samochodu, na stan dachu, mniej może właśnie na takie rzeczy, czy to jest fajne, bajeranckie, czy nie bajeranckie, czy jest ta klima, chociaż przy sprzedaży klima jest fajna, bo teraz mało kto chce auto bez klimy kupować, ale to też w takich pieniądzach ktoś może pójść podobnym tropem, tokiem rozumowania. Będzie chciał po prostu kupić samochód sprawny, nieprzeciekający i tak dalej, żeby się pocieszyć jazdą z otwartym dachem i ta klima nie będzie dla niego taka istotna. No ale dobrze jakby ona była, bo zdecydowanie łatwiej wtedy auto sprzedać. No, na pewno to jest, myślę, takie dobre podsumowanie, czyli kupić samochód, który będzie w jak najlepiej zachowanym stanie, w tym budżecie, mniej patrzeć właśnie na preferencje, no chyba że ma być to auto na lata i będziecie projekt robić i będziecie kupować, będzie to wasz projekt. Z tym, że jeżeli to są samochody, które można kupić w lepszym stanie, to zdecydowanie lepiej kupić w lepszym stanie, bo renowacja was wyniesie więcej niż kupienie egzemplarza w lepszym stanie i to nie jest moje widzimisię, to wam powie każdy, kto się zna na renowacji samochodów i tak dalej. Póki są egzemplarze dobre, to lepiej kupować dobrze zachowane i to z reguły wychodzi taniej.
No ale to już jest jakby inny temat. Tutaj dzisiaj miałem na myśli właśnie to, chcemy zacząć przygodę, kupić sobie coś, co no, nas nie obciąży zbytnio naszego budżetu, czyli taką kwotę założyłem, że to są takie pieniądze dla większości z nas, nie wymagające dużych wyrzeczeń. Czyli patrzcie po prostu na stan samochodu. Im lepszym stanie kupicie cabrio, tym mniejsza szansa, że się zrazicie. Obejrzyjcie sobie ten filmik, na co zwrócić uwagę. Wiem, że jest długi, ale no, po prostu tą wiedzę trzeba w jakichś ramach czasowych przekazać. Będziemy coś tutaj jeszcze starali się z podobnych filmów Wam zaproponować i sobie to przegadać. Skupiałem się na dachach, na tym, na czym się znam, czyli tu nie macie żadnej ściemy, nie wymyślam, nie udaję, jeżeli czegoś nie wiem, to Wam o tym powiem. Więc wszystkie informacje, które przekazałem, to są informacje z doświadczenia, a nie gdzieś tam zaczytane, zasłyszane czy wymyślone. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, szukajcie swojego wymarzonego cabrio i dołączajcie do grona entuzjastów. Na razie, hej!